Da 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 da. It's the one and only D O Double G.
Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten mały wstępniaczek z moim failem na początku. Takich faili to u mnie jest po prostu pod dostatkiem, co mecz to jakaś wtopa. Dziś jak widać Battlefield Hardline, tryb, gram tutaj Krwawe Pieniądze, gram tutaj M szesnaście, no i gram także z niezłą ekipą, z którą ostatnio dość często pogrywam właśnie w tą część Battlefielda, więc korzystając z okazji pozdrawiam tutaj wszystkich, którzy grali ze mną, pozdrawiam Piotrusia, Kamila, Szkolaka wraz z jego pompką. Nie pytajcie, do czego ta pompka, ale jeśli myśleliście o czymś innym niż o pompce do roweru, to zgadliście. Ja postanowiłem wrzucić ten gameplay z kilku powodów, żeby troszkę urozmaicić to, co oglądacie na moim kanale, po prostu rozluźnić nieco materiał, aby te po prostu materiały, które się ukazują na moim kanale, nie były też takie czysto informatyczne i tylko z Battlefielda cztery, no bo i to czasami wychodzi bokiem. No a jakby nie było, Hardline też w sumie jest serią Battlefielda, więc powinien się pojawiać, więc od czasu do czasu na pewno takie materiały będą się ukazywać. Nie wiem jeszcze jakiej treści, czy będą to bardziej jak newsy związane właśnie z patchami, czy z jakimiś balansami, brońmi lub jakieś luźne pogadanki. To zależy od Was, także piszcie w komentarzu, co wolelibyście zobaczyć. Ja osobiście myślałem, że oprócz właśnie takich newsów może zrobić jakąś serię na przykład z waszym tematem, jeśli byście na przykład jakiś temat zaproponowali, a ja bym go rozwijał, a w tle leciałby Hardline. Nie ma problemu, jeżeli podoba się taki pomysł, piszcie, czy chcielibyście zobaczyć taką serię na tym kanale, bo powiedzmy sobie szczerze, ja tutoriałów robić na pewno nie będę, bo nie mam ani cierpliwości, ani też skilla do tej gry. No ale jeśli szukacie właśnie dobrego kanału, gdzie w miarę często ukazują się naprawdę właśnie dobre poradniki właśnie z tej serii, z bardzo dobrym komentarzem, to polecam kanał ChadPlayera, wbijajcie do niego, subskrybujcie, link znajdziecie w deskrypcji filmu, albo możecie także go znaleźć na moim kanale, w kanałach polecanych. Naprawdę ja osobiście polecam ten kanał i jeżeli wpadniecie do niego, jeżeli go zasubskrybujecie, na pewno się nie rozczarujecie tym, co koleś swoim kanałem przedstawia, co robi, bo naprawdę robi świetną robotę, świetne materiały. No ale wracając do gameplaya, tą mapę, którą tutaj widzicie, to chyba najbardziej lubię z wszystkich, jakie są w tym momencie dostępne, ponieważ akcja tutaj jest bardziej intensywniejsza, jest tylko na piechotę, no i oprócz tego nie ma też dużo kampienia na dachach, które na innych mapach jest po prostu na porządku dziennym i które zazwyczaj obsiadają snajperzy lub po prostu inne osobniki. A nawet jak tutaj usadowią się na dachu, to i tak jest kilka dróg i sposobów, by ich stamtąd wykurzyć, także nie stanowią nie wiadomo jak dużego problemu. Także w tym momencie ja gram tylko jeden tryb, jak mówiłem, ten mi chyba przypadł najbardziej do gustu. Próbowałem oczywiście także podbój, próbowałem fuchę, no ale powiedzmy sobie szczerze, no nie przypadły mi do gustu, oprócz tego no podbój jakoś nie pracuje w tej grze tak jak to było w innych odsłonach, a po prostu ten tryb, no i napad także jakoś w tej odsłonie dają radę, chociaż napad jest czasami troszeczkę za krótki, jeżeli nie gra się z ekipą i gra się z nieogarniętymi ludźmi, z randomami, to po prostu czasami dwie trzy minuty i już meczu nie ma. Ten tryb oczywiście też posiada małe wady, bo w większości przypadków y, akcja całej gry toczy się niestety na skarbcach obydwu drużyn i tam po prostu czeka się, aż przeciwnik przyniesie pieniądze. Oczywiście miałem kilka meczy, gdzie drużyna grała tak, jak powinno się grać, ale w większości czasu jest tak, że po prostu przeciwna drużyna kampi u nas właśnie na skarbcu, a my kampimy u nich. Także w większości meczu po prostu na tych trybach, a dokładnie na tym trybie, ja po prostu biegam od skarbca do skarbca, starając się po prostu niwelować ludzi z pieniędzmi. Rzadko wychylam się, żeby po prostu iść i podnieść pieniądze, bo powiedzmy sobie szczerze, przy stosie z kasą jest po prostu festiwal śmierci. Może nie na tej mapie aż tak bardzo, tak na przykład jest na odpływie czy na wzgórzach Hollywood, że dach przy kasie To aż się po prostu roi od kolesi, którzy tylko czekają na darmowe fragi. No ale przy tych właśnie stosach z pieniędzmi czają się właśnie ludzie, którzy po prostu nie biorą pieniędzy, a czekają tylko na to, aż my zaczniemy je podnosić i żeby nas zabić. No co do gry, no ja wciąż na razie staram się przekonać do tej produkcji. Idzie mi to, powiedzmy sobie, dość opornie i tak szczerze mówiąc to wątpię, abym grał kiedykolwiek w tą grę z chęcią i entuzjazmem, jak to było w innej części. Także nie chodzi mi o to, nie będę tutaj gry hejtował, bo jak sami wiemy, wiele osób w nią gra, wiele jest z tej produkcji zadowolona. Wszystko po prostu zależy od swojego własnego widzimisię, od upodobań. No ale niestety taka jest prawda, że jest to najgorzej oceniana gra przez krytyków właśnie gier w całej historii Battlefielda. Największą notę, jaką uzyskała, to było siedem i pół na Metacritic. Zresztą także ilość graczy grająca w tą grę jest też chyba wystarczająco, wystarczającym dowodem, bo uważam, że cyfry nie kłamią i według P-Stats, to jest taka firma, która zajmuje się liczeniem aktywnych graczy, ta ilość też nie jest porażająca, co troszkę mnie nieco zdumiało, bo myślałem, że jednak więcej ludzi zakupiło tą produkcję i w tą produkcję gra. Oczywiście, jak zwykle, PlayStation cztery jest wiodącą platformą, na której jest najwięcej graczy, bo jest ich aż ponad osiemset tysięcy. Na Xboxie jest ich niewiele, ponad dwieście, no ale wiadomo, Xbox nie sprzedał tylu egzemplarzy, ile sprzedała PlayStation. Na P C jest tam niecałe czterysta tysięcy, tam wciąż jest popularny Battlefield cztery, a za nim jest Battlefield trzy. Także cyfry też wcale nie oznaczają, że gra jest beznadziejna. Nie ma się co nimi sugerować, bo gra naprawdę jest fajna. Jeżeli się ma fajną ekipę, można się fajnie bawić, no ale w większości czasu ta gra jest, przynajmniej jak dla mnie, frustrująca. Bo powiedzmy sobie szczerze, ta gra jest z daleka od nudnej i niegrywalnej. Jest po prostu, jak dla mnie, jest frustrująca. Kilka rzeczy oczywiście widziałbym do poprawy, jak na przykład dołączanie do meczów, a dokładnie serwerów z szybką rozgrywką, bo tam co się dzieje, to się dzieje po prostu czarna magia. Nie wiem, czy opcja regionalizacji nie działa akurat w tym trybie wyszukiwania, czyli w ogóle tam nie ma, jest tylko matchmaking oparty na skillu, ale coś musi po prostu zostać tam zmienione i to bardzo szybko, bo kolesi po prostu z arabską, libijską flagą jest bez liku. Ja wiem, że wielu z tych niedoszłych dżihadystów jest zapewne w Anglii lub w innych krajach europejskich i mają tylko tą flagę tego kraju. No ale tak szczerze mówiąc, to wolałbym mieć stuprocentową pewność, że oni nie pochodzą właśnie z Libii czy jakiegoś innego kraju arabskiego, a nie tylko domniemywać, że są w Anglii. Także miejmy nadzieję, że deweloperzy wiedzą o tym problemie i mają to na względzie. No i oprócz tego pewne opcje zostaną wraz z balansem broni w tej łatce włożone, na przykład jak sprawdzenie pingu na serwerze, którego mi brakuje, czy info o spawnie, że nie możemy się na przykład odradzać, jak nasz członek drużyny jest pod atakiem, bo uważam, że takie rzeczy, takie opcje powinny być już dawno w grze, bo w tym momencie jedna trzecia moich zgonów i zapewne wasza też jest właśnie też od tego. Także piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione tryby, jakie bronie polecacie, jak wam się gra w tym momencie, co sądzicie w ogóle o tej serii całej, czy ma się coś pokazywać z Hardline na moim kanale. Ja już się z wami żegnam, zapraszam oczywiście do polubień, jak się materiał podobał, dziękuję za czas spędzony ze mną, no i do zobaczenia w następnym materiale.